Kinga Grzyb, gratulacje, 3 zwycięstwa naszej reprezentacji, no i najciekawszy mecz ostatniego dnia z Białorusią.
No i najtrudniejszy mecz, tym bardziej cieszymy się z wygranej. Takie było nasze założenie, wygrać turniej i przećwiczyć dużo nowych elementów i dodatkowo się zgrywać.
A jak ty się czujesz właśnie po tym comebacku, po powrocie do reprezentacji?
Niech inni sami ocenią i zobaczą.
Ale jak widać chyba dzisiaj, jak naliczyłem 8 bramek, czyli forma jest, też rzuty karne wyśmienicie, technicznie i skutecznie wykonane, więc wszystko chyba w najlepszym porządku.
No, czuję się bardzo dobrze, nie narzekam na nic, także bardzo się cieszę z powrotu i oby dalej forma dopisywała.
A jak oceniasz siłę naszej drużyny w porównaniu do innych, bo to trzeba już, prawda, wyżej mierzyć niż tylko Ukraina, Litwa i Białoruś?
Nie wiem, ciężko mi powiedzieć teraz. Wiadomo, że się przyszedł nowy trener, ma nową koncepcję. No oczywiście bardzo dobrze się znamy i tylko żeby wprowadzić te nowe elementy do gry. No zobaczymy już niedługo w marcu dwumecz z Rumunkami, także wiadomo, że to jest bardzo dobry przeciwnik. I wtedy się okaże, jak ta nasza dyspozycja będzie w takich meczach wyglądała.
Po raz pierwszy od kilku lat niestety naszej reprezentacji zabraknie na głównej imprezie roku. W tym właśnie roku przypadają Mistrzostwa Świata w Japonii. Czyli czas to zmienić, żeby za rok z kolei w Mistrzostwach Europy wystartować.
No dla mnie tym bardziej jest to smutne, że nie jesteśmy na mistrzostwach, bo i my same się przyzwyczaiłyśmy do tego, że jeździmy na mistrzostwa i też kibiców przyzwyczaiłyśmy. Jest to smutne dla mnie, że akurat w tym momencie muszę grać turniej, a nie być na mistrzostwach.
Dziękuję bardzo.